Witajcie, moi drodzy widzowie, czwarty odcinek z Arbaala Niepokonanego. I teraz zaatakowaliśmy sobie na miarę norską. Jeśli seria wam się oczywiście podoba, zostaw lajka, zostaw suba. Również mamy przygotowane koło fortuny, bo jeśli nie oglądaliście poprzednich odcinków, koło fortuny służy do tego, żeby nam pokazać, kogo będziemy musieli zaatakować, więc przy okazji jest to dobra rozrywka dodatkowa dla nas. Skończyliśmy tutaj właśnie na ostrej rzezi, z tego co pamiętam.
The soul unbound.
Musimy zaatakować na pewno tą norską w tym odcinku tutaj i zakończyć w miarę szybko ich żywot.
Facing war commands.
Tylko tu jeszcze sobie wyślemy nasze posiłki i nasze posiłki już tu powinny dać sobie na spokojnie radę.
Blood for the blood god.
Możemy nawet iść na zwykłym, żeby nie mieć zmęczenia.
Unbind their souls.
Kurde, duże straty, ale mimo wszystko i tak te straty byśmy ponieśli, więc możemy tak zrobić.
Heed the call.
Mm, stwórzmy następny jakiś regiment dla nas.
Their remains shall serve chaos.
O, proszę bardzo. O, ten regiment to już tutaj sobie, znaczy te krwawe zastępy już sobie spokojnie poradzą.
His wrath spills forth.
<clears throat> To nawet byśmy mogli zrobić tak, że pójdziemy na szybkim marszu i może nawet dolecimy do tej wioski i zniszczymy już całkowicie tą norską jedną. Nie wiem jeszcze co z tym.
I'd usually negotiate with my sword.
Ale widzę, że jest w miarę zadowolony i walczy sobie z Kislevem, więc jak dla mnie też bomba.
In Orson.
A Konstantyn chyba tu nawet leży wybity, czy mi się wydaje? Nie, okej. Jeszcze nie wiem właśnie, jak Skaweni sobie tam radzą, więc to też jest takie, mm, takie zaskoczenie, co tam się w ogóle dzieje.
Executioner!
Weźmiemy sobie trochę mocniejszą armię.
Kill in Khorne or die in damnation.
Przychody z upienia, kontrola, odporność fizyczna, może zasięg na kampanii.
In ourselves, the struggle.
Super. E, zajmijmy się teraz tą stroną, która też jest trochę taka,
Excellent.
taka trochę trudniejsza.
Without cause.
Nie wiem, co są chaosu. Okej, walczę z tymi, więc dla, dla mnie spoko, będziemy się z nimi dogadywać. Bo też chcę właśnie sprawdzić, jak oni sobie na patchu teraz radzą, czy zdecydowanie jest to tam lepiej, czy nie.
Does blood not warm us?
Więc tak, a, atak.
It undermines my authority.
No, my tutaj pociśniemy ich bardzo.
Roby!
Tylko musiałbym tą armię tutaj przerzucić.
Seas of blood!
Ale da się to zrobić.
Herald of Khorne!
Okej.
Khorne's Edict!
No teraz tą armią to już... Nie no, i tak są bardzo duże straty. Ciekawe, bo w sumie oni nie mają nic takiego szczególnego, więc możemy sobie stoczyć tą walkę. A tu straty wysokie, więc no dziwne, dziwne. <laughs> Naprawdę jest to dziwne. Raczej przy takich jednostkach, co my mamy, to zdecydowanie bez problemu. No powinno być średnie, max. To, to już jest taki totalny max, ale wiecie, Kislev mimo wszystko ma też dobre statystyki w tych jednostkach i dlatego pewnie tak jest. I też ta armia mocniejsza jest jako posiłki.
Fury follows my
Przepuszczy w sumie mało mamy. Ale może wystarczy ich tyle. Odnawiam amunicję. No okej. No my musimy sobie poczekać na posiłki.
Students of Slaughter!
Oni będą też czekać. W sumie my możemy zrobić nawet taki, wiecie, taki myk. Sobie podejść tą armią trochę. Na przykład coś takiego, coś takiego. Ta nasza armia się tam doturla. Mogliśmy nawet wcześniej tak zrobić, bo było może bardziej sprytniejsze. I ich armia będzie musiała się od razu odwrócić na naszą. Nawet moglibyśmy jeszcze na tył im zrobić. Tylko że na tył może za długo by to trwało. No wydaje mi się, że się w miarę zgrają z czasem. Zobaczymy, jak zostanie najwyżej półtora minuty, a jednostki będą daleko, to jakoś przyspieszymy to. Dobra, przyspieszmy trochę te jednostki jednak. To jest dobre, żeby w sumie nauczyć się tak na spokojnie grać na tej zasadzie, że nasze jednostki maszerują, a nie szybko biegną czy coś na jakimś sprincie. Tylko taki delikatny marsz. Możemy tu nawet ich przerzucić.
The voice of blood!
Nasza armia się już powoli przygotuje.
Hordes of Chaos!
Możemy zaraz w nich wlecieć, bo kozaków widzę do przodu dali. Ciężko zbrojni.
Bringing ruin! Bloodspeaker!
W sumie nie jest najgorsze nawet.
Army of the Dark Gods! Onward, Northmen! Bloodspeaker!
Krwiopuszczam nie mogą być jako taka, wiecie,
Our duty obeyed!
tarcza, bo oni będą tu zaraz do nich pakować. Okej.
Wrath manifest!
No i zobaczcie, teraz oni zamiast przegrupować się, komputer w ogóle nie ogarnia, ta cała armia tutaj powinna się już przegrupować w tą stronę. A tak, no średnio. Wiem, że oni nas tam będą gdzieś trochę obijać. Ale my sobie ten oddział tutaj przygotowujemy specjalnie na nich.
Spreading destruction!
No już tu powinniśmy teraz aż, wiecie, trochę szybciej ruszyć.
Khorne! Cometh Jesus!
<clears throat> No derwisze to w ogóle się rozlecą.
Slaves to darkness! Lord of Skulls! We go in fury!
No ci niech ich tutaj biją.
Barbarian!
No i oni teraz, wiecie, już są tutaj załatwieni.
What spreading destruction?
Followers of Chaos!
Take their skull!
For Chaos! Chaos Warriors of Khorne!
Rozdzielili sobie armię całą.
Army of the Dark Gods! Annihilate them! For Chaos!
No oni nam nic nie robią, bo my mamy tyle pancerza w jednostkach, że...
Blood for the Blood God! Chaos Warriors!
No tutaj jest w ogóle Chirela.
Desolation! Desolation! Desolation!
Annihilate! Followers of Chaos!
No te Redwany to takie nawet nie za mocne są, ale nie.
Army of the Dark God!
Ale na pewno przyblokowali, więc to wystarczyło.
Chaos Warriors of Khorne! Battle hungry!
No!
Followers of Chaos!
Our blood roars!
Ci za chwilę też się tu przybiją. My mamy właśnie takie jednostki, które są bardziej wytrzymałe, raczej na dłużej do walki.
Our blood boils! Lusting for slaughter!
Blood fever!
No oni też już wycofują jedne oddziały.
Make clay!
<clears throat> Dawać tego niedźwiedzia.
Chaos Warriors! Northern Barbarians!
No, to tak dosyć słabo.
Carnage steers us! Chaos Warriors of Khorne! Hordes of Chaos!
Sweep them away!
Fight and kill!
Tego niedźwiedzia już zaraz tu porobią.
Carnage moves!
Undefeated!
And spread corruption!
I to są kozacy z włóczni, więc oni nas na pewno przyblokują.
Fury follows my call!
With untired foot, for the blood gods! Make claim!
Oni właśnie nie mają takiego impetu uderzenia w ogóle na nich.
Slay, gouge, mutilate! Hordes of Chaos!
Exalted teacher of blood!
Komputer się i tak bardzo rozdzielił tą armią i stracił tą przewagę swoją.
Butcher them all!
Kurde, tu widzę, że jakoś oni słabo, w ogóle nic mi nie robią.
Of Khorne! Rampaging war!
Mortal flesh made mighty!
Hordes of Chaos!
Blood for the blood god! Blood! Blood!
Ale może tu damy większego bonusa dla nich.
March!
Khorne's decree! Carnage fears us!
No jak krasnoluda chaosu wpisimy do Kislewa, to... <laughs>
Horns of War! Northern Barbarian! To search for Khorne!
Możemy trochę przyspieszyć, bo widzę, że to będzie się trochę ciągło. No tu widzę, że jest problem z tym dziadem.
Chaos Warriors!
Jakiś jest taki niezniszczalny.
Lord of Khorne! Khorne seeking skulls!
Warriors of Khorne! Army of the Dark Gods! With
Kurde, kozacy? No nie, na te rydwany nie będziemy tego rekrutować. <laughs> Jest to tragiczna jednostka.
Lashing for slaughter! Chaos Warriors of Khorne!
Dobra, tych wyślimy dalej.
With one tireless foot! Army of the Dark Gods! Annihilate them!
Jeszcze mamy tą konnicę pseudo.
Warriors of Khorne!
Dawać tego niedźwiedzia.
Conquest!
<laughs> Zobaczcie, ile jednak tych ziołów. No, on nie wyjdzie stąd żywy. A jeszcze jacyś kiślewcy chyba tu są. No, ale tych bohaterów mają bardzo dobrych na niedźwiedziach.
Lord of Khorne!
Mocno się trzymają.
A blood harvest!
Ale my mamy tyle wytrzymałości, oni... No nie mają takich statystyk jak my. Ale w ogóle zabić go nie mogą, nie wiem, o co chodzi. Coś się bagują i nie chcą go bić w ogóle. Hmm. Dobra, nieważne. Straty nie były w ogóle u nas duże. U niego jednak większość armii poleciała do piachu. E, u niego najgorsze to, że prawie każda tutaj jednostka, prócz może tych derwiszy, ma bardzo dobry automat. I tu jest lipa. Nawet po moich zmianach w modzie na autoresolva, Kislev i tak pozostaje dosyć dobrym, yy, bardzo dobrym bym nawet powiedział, przeciwnikiem. Więc tu nie jest łatwo. E, Caryca sądzę też będzie tam mocno Muldera niszczyła. Mam nadzieję, że jakoś szur tam wytrzyma. Może Arbalem będzie się dało na Carycę wskoczyć. To się postaramy na pewno.
All the world shall end thus!
Okej. No możemy wracać w tą stronę teraz.
The path lies elsewhere.
Mm.
It is treason to
Kurde, za daleko jesteśmy nim.
Seek victims!
Okej.
Lord of Khorne!
Ten trochę dostał levela.
Exalted with slaughter!
Możemy trochę podnieść właśnie nasze.
Aiding in slaughter!
Właśnie też spoko jest podbijanie.
Blood Speaker!
W sumie kolekcjonerów to może nie.
In ourselves, the struggle!
Właśnie na te podstawowe jednostki bonusy.
Blood Speaker!
Dobra, tu lecimy ile wlezie.
We serve the greatest God!
Miasto na trzecie to już będzie ok. Rozwój podniesiemy. W sumie tu nie wiem, co jeszcze u nich można. Czaszki to nie. Przychody frakcyjne to też jest nie najgorsze. Utrzymanie armii w danym mieście też spoko. Możemy w sumie zrekrutować jednego wzniosłego bohatera, ale na razie to chyba się aż tak nam nie pali na to. Tu tam Urkhana się też troszkę rozwijamy miastem. W sumie tą kawalerię można by się uprzeć trochę. Znowu limit sobie też zwiększyć. To miasto chyba zostawimy, nie wiem, czy ja go nie sprzedam Nurglowi. Okej, ale my nie możemy się tu znurglować. <laughs> No ja bym tu zobaczył, co tam u Mir- Imryka w ogóle.
The undefeated!
Mm. O, wygnańcy Korna.
There is benefit in
Szósta siła w ogóle, nice. Fajnie, że się tak rozwijają. A tu nic więcej. Bo będę chciał konfederować, kogo się uda.
For the Blood God!
Dobra, w takim razie przyszedł czas, moi drodzy, na losowanie i ciekawe, co w tym losowaniu nam wyjdzie. Oby nie kresnął do chaosu. <laughs> Bo będzie słabo. W takim razie dajmy tutaj los. I co nam to wylosuje? Piątka. No, piąteczka, nie wiem, co to jest w sumie piąteczka. Może to jeszcze się okaże, że Skarbrand i zaraz go będzie trzeba zabić i stracimy w ogóle wszystkie dogadywanie się z innymi frakcjami. Ale zobaczmy. No niszczyciel Korna. A nie, dobra, to jest... U, Vladzio. No dobra, dawać Vladzia.
Give me your worst, weaklings!
On jest w mieście w ogóle.
The world will drown in blood.
No, Vlada będzie ciężko zabić. Te staty są jednak chore, on już też itemy widzę ma.
All shall fall before I am done!
On jest chyba lepszym wojownikiem od nas. No, a czy w sumie na bonusach może tak.
For him I will!
Czy mamy jakieś itemy? Jakieś lepsze w razie co coś dołożyć? Na wrogów w zasięgu. Działa tylko na powietrzne, to średnio. Stają się magiczne ataki. No, dobra.
Devourer of light.
Tak wylosowało, więc Vlad dziesięć osad.
No.
<laughs> No tu z Vladem, no łatwo, no. Ta armia szkieletów, nawet ta magia, my mamy znowu odporność na magię, więc ta magia cienia u wampirów też mi za wiele nie zrobi.
<clears throat> Zobaczymy, jaki będzie duel. No, kurde, no ma tą kawalerię, powiedzmy jedną, ma ten powóz, wargeisty, ale wargeisty to na halabardach to się wysypiemy jak...
The undefeated!
Followers of Chaos!
Ma akurat idealnie pod wahadło ustawienie, nie? <laughs>
Yes!
Skull Crushers of Khorne!
It begins!
Oni jeszcze z górki polecą, o proszę bardzo. Będzie na bogato w takim razie. Marsz jest gotowy, tak sądzę. Wrogów prawie nie widać. <laughs> Dobra.
Arbaal the undefeated!
Chaos Warriors!
trzydzieści pięć odporności na magię. No.
I feel his regard!
My powinniśmy się ustawić trochę inaczej.
Bringing ruin!
A wtedy wahadło nam tyle nie zrobi.
Ruin! Hordes of Chaos! Army of the Dark Gods!
No widzę, już magią tutaj zaczyna się bawić.
Khorne!
To on nie chce walczyć. Myślałem, że będzie duel jeden na jeden.
Beyond imagining!
Uuu.
Onward, Northmen! Northern Barbarians!
For chaos! I go! Spread corruption! Bringing ruin!
Bryczka jedzie.
Blood, wolf, and axe! I rise! Armies fall!
No on jeszcze na szale to w sumie prawie stówę wyciągamy. Choć w Ladzie też miał osiemdziesiąt siedem. <laughs> Że on ma leczenie.
Chaos Warriors! Hordes of Chaos!
Hmm.
The Horde surges!
Ile on ma magii? No, w sumie ma malutko many. On nam za wiele nie zrobi.
Followers of Chaos! Yes!
Dobra.
Warriors of Khorne!
Spreading destruction! Onwards, Northmen!
Dobra, coś takiego.
Hungry.
Tymi trzeba by uważać bardziej.
Following the wolf's signal!
Ruszyły hordy zombiaków.
Power of the wolf!
Army of the Dark Gods! Conquest! Khorne empowers!
Armies of the Dark Gods. Yes.
O, proszę bardzo, już pierwszy duel.
Eviscerate them. None will survive! Chaos Warriors of Khorne.
Lusting for slaughter! Eviscerate them! Chaos Warriors of Khorne! Visit destruction! Yes! Chaos Warriors of Khorne!
O, ten tu się będzie leczył non stop.
Judgment's hand! I feel his regard!
Khorne, behold!
Springing ruin.
Dobra, kawalerii się zaraz pozbędziemy.
Bloodfather, guide me! Yes! Resistance is pointless!
Dobra, gdzie mamy tą czarodziejkę?
Followers of Chaos!
A, bo oni tutaj się wbili bardzo.
Warriors of Khorne!
No, komputer tutaj zaczyna, wiecie, szarżować.
Arbaal the Undefeated!
Battle hungry!
Gdzie ta kawaleria? A, ona się tu wbiła.
Glorious bloodshed!
Where the gods ask! Our duty obey! Chaos Warriors! Kill! Maim!
W sumie ten też by mógł walczyć z Wladem chyba. No dobra, ma staty.
Northern Barbarian!
Tu ten oddział nam pada.
Blood for the Blood God!
Mighty beyond imagining! Arbaal the Undefeated!
No to na kogo działam? Oni lordem, on bohaterem. Okej, dawać te pomioty.
Scorched earth! Lords of Chaos!
They die!
My savage reward!
Dobra, na Vlada to musimy co innego napuścić.
The carnage moves!
Manuela tutaj walczy, widzę.
Slaves to darkness!
Sacrifice them!
Dobra, Vladzie, chodź.
Utter mastery! The Axe-Father's blessing!
Slaves to darkness!
<clears throat>
Warriors of Khorne!
Their demise is imminent! The Destroyer sizzles with blood!
Battle hungry!
W sumie ta kawaleria miała tutaj wykończyć tego Emanuele.
Bloodfather's command!
Nabijać te zombiaki, co tu jeszcze zostały.
Chaos Warriors! Hunting souls!
Ale mu sprzedał strzała. No, Vlad tutaj widzę nie może przytankować.
Army of the Dark Gods!
<laughs>
I feel his regard!
O, jak Vlad już padł, to już jest finito. Czarny powóz najdłużej wytrzymał. <laughs> No jeden oddział nam tutaj ma mocno zgnietli. No długo walczył, w sumie dużo obrażenia zrobił, bo czternaście tysięcy natrzaskał. I tam Emanuela wbiła, w sumie czarny powóz, który jest na piechotę, a tam była akurat piechota z toporem i tarczą, która nie może za specjalnie się bronić między no właśnie takimi jednostkami. No to i tak nieźle, nieźle. No i też chyba magią była, byli obijani. No ale widać, że Vlad tutaj... No i oj, oj, no to nie było to. Zdecydowanie to nie było to. Hm. Dużo kości powinno być, znaczy czaszki powinno dosyć sporo być. Um, no moglibyśmy teoretycznie zniszczyć to wszystko Vladowi. Ale...
Skulls nor stones left standing!
Okej, czas leczenia tury. A, bo to jest ten, spaczona ziemia.
Arbaal the Undefeated! Welcome, denizens of the realm!
Dobra, możemy sobie tutaj podejść do nich, może nas zaatakują czymś.
I am an army!
Koszty werbunku armii, łupienie, utrzymanie armii. Tu mamy wszystko, więc tu nas już nie interesuje za wiele. Możemy iść w te utrzymanie, bo praktycznie z tą kasą.
What need I have of this?
Na razie teraz jest, wiecie, dobrze z tą kasą, ale czy my coś możemy mu dać, jakiś fajny zaklęty przedmiot? W sumie to możemy mu dać na te latające. Albo te płonące jeszcze, takie płonące, zatrute. On ma osiemdziesiąt w ogóle dziewięć tego obrony w zwarciu, to jest naprawdę ogromnie dużo.
In the cold.
Mm. Mnie to by się też przydało jakąś armię robić. Taką, żeby ona się dała radę obronić. Ten jest spoko nawet.
Lord of Khorne!
Mamy działo, jakbyśmy chcieli jeszcze.
My axe shall taste blood.
Działo by nam się mogło przydać, jakbyśmy na Imperium atakowali. Ale fajnie, że tego Vlada żeśmy pokonali. Ale łatwy był, naprawdę bardzo słaby był. Mimo że statystyki były przekozackie, to w walce z warciu, no to nie to. Um, nie wiem właśnie, czy tu też jakieś armii nie zacząć robić powoli.
I will hear you. Let's find somewhere quiet to
Norska widzę tam sobie daje radę. Tam idą do przodu. Delikatnie, ale idą. E, co my tutaj mamy? Utrzymanie armii. No w sumie to utrzymanie spoko. Rozsiewanie. piętnaście przez tyle tur. To też jest spoko. To też odpalimy. Może trochę za dużo tego wszystkiego odpalonego, ale A tam będziemy co chwilę gdzieś tam toczyć walki, więc szybciej będzie dużo lepszy teren dla nas, będzie też przeciwnika osłabiać. <clears throat> A pewnie w następnym odcinku będziemy losowali kolejnego wroga, bo sądzę, że tutaj się uda nam tylko jeszcze w tym odcinku ogarnąć e, rozkazy dla naszych pobocznych armii. Zobaczymy też, jak krasnolud sobie tam idzie do przodu. Najlepiej by było, jakby on się stał naszym jakimś wasalem, czy coś tego typu. E, tylko z drugiej strony to jest trochę lipa, że jakby był naszym wasalem, tak to nie agresję. Hmm. Bo możemy na tych krasnoludów trafić, to trochę bez sensu się z nimi dogadywać. Okej, okej. Leśne elfy, proszę bardzo. Dołączyły tutaj do trafienia.
Glade Lord, at your service.
I powstrzymany atak. A nie da się obniżyć, o Jezus, ale to jest dobre te ostrze. Mm, dobra, tu nam się trochę zrobiło tych armii.
God's chosen. Executing.
Executing.
Leave only corpses.
Właśnie, bo mamy tego zgniatacza. Ja nie wiem, czy ten zgniatacz sam już tam nie doleci czasem.
Stop.
Madness! No!
Blood is truth.
You must die screaming to satisfy Ur's wife.
O, czyli ten tutaj przegrywa. W sumie został na tej jednej osadzie jeszcze pobocznej.
Disim.
Dobra, to kasujemy.
Praise.
Frakcja jedna mniej.
War.
A tu jeszcze nie wiem, co z nimi zrobimy. Tym możemy się wycofać w tą stronę.
This path shall set us free.
Zastanawiam się, czy tutaj nie wyjść. A dobra, on jest daleko, to nie ma sensu.
Boyars, bow.
Rekrutujmy w takim razie. Ten również niech zrekrutuje sobie armię.
Reveal your measure.
W sumie jednych krwiopuszczy chętnie bym tutaj przygarnął. I może dwóch nawet.
And step on the path.
Hmm. Dodaję do tworzenia jednostki krwiopuszczy. To w sumie spoko. Będziemy mieć duże armię wtedy.
Better to abandon reason.
To możemy dać szansę na przejęcie.
My loyalty bids me to do better.
Teraz będziemy mogli tutaj budować. Znaczy dawać wtedy takie... To jest fajne. Jedna tura. Bo rozwój kontrola też spoko. O, krasnolud jumpnął, więc możemy teraz zająć te miasta bez żadnego problemu. Bo mamy go jako wsparcie. <laughs> No, zobaczcie sobie, jakie easy.
A calling delay.
A jeszcze mamy tu jakąś armię.
Not yet.
Możemy puścić ją z drugiej strony.
No.
Now is the time!
W sumie tak, możemy dać na
Raise the banner!
Blood Speaker!
odpoczywaniu. Dobra, to i tak i ten nie doleci.
Assemble! War and butchery!
No tego możemy już usunąć, bo będzie tylko tu przeszkadzał.
War is Khorne!
Lord of Khorne!
Okej.
Blood Speaker!
No zobaczcie sobie, ile my tych armii mamy tak naprawdę.
The soul unbound!
Zaraz też skończymy budować. Tu się coś poprawiło. Mm-mm.
Beg me for mercy.
Kurde, Imrik chyba wygrywa z Rictusem. Tu Skarbrand idzie ostro.
Spared from a skull throne.
Dużo spalonych osad, ale tak roz rozwojowo dosyć słabo chyba stoi. Którą będzie miał z dwudziesty?
It's fuel.
szesnasty, bardzo słabo.
A snake with
Kalida się w ogóle jeszcze bije. Kalida w ogóle nie ogarnie, czy królowie grobowców dalej są totalnym nieogarem. Molderem możemy się dogadywać. Ja nie wiem, czy on przetrwa w sumie. Zostań wasalem. W sumie mógłby się jakiś tam wasal przydać. Tu wieżę możemy rozwinąć na wyższy poziom, to sobie damy od razu. Choć w sumie nie możemy tak, bo nam nie będzie rekrutował.
Fight for Khorne!
Dobra, tak to zostawimy i zostawimy na kolejny odcinek teleport i będziemy od razu sobie go losowali. Dzięki bardzo za oglądanie, jeśli wam się seria podoba, zostaw lajka, zostaw suba i do następnego. Cześć, cześć, cześć!